Witajcie, dzisiaj Wam zaprezentujemy inne zastosowanie Fiskarsa. Niektórzy wiedzą, inni może nie. Tu jest wodoodporny pojemniczek. Możemy w nim przenosić krzesiwo, jakieś tabletki do uzdatniania wody, co nam się żywnie podoba. Tu możemy okleić taśmą izolacyjną, żeby mieć pewność, że woda się do środka nie dostanie. Inne zastosowanie takiego patenciku w Fiskarsie jest patyk. Łapiemy sobie i mamy ala włócznie. Więc można sobie nawet przypolować na jakąś rybkę. <clears throat> Jak mamy dłuższy patyk, łapiemy chlast i możemy sobie wyjąć chwasta. Więc jeszcze raz wkładamy i poleciało. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was.